Cześć, chciałbym was zapytać. Gdybym miał nagrywać jakieś gry, to jakie gry byście mi polecili? Nie bym ściągnął i po jakimś czasie, no może i trochę długim, by się coś pojawiło, ale pierwszą serią, jak się pewnie domyślacie, będzie Assassin's Creed 4 Black Flag. Tak, ta gra mi się bardzo spodobała i chętnie bym nią nagrał na YouTubie. A więc tak ogólnie to polecajcie, co byście chcieli obejrzeć, bo chętnie... <laughs> No, bo z bardzo dużą chęcią bym to nagrał. Zrobiłem sobie dość dużą przerwę od YouTube'a. No i teraz chciałbym do tego powrócić. Byłoby bardzo fajnie. A więc... Przepraszam? <laughs> A więc pytam was dokładnie, co bym miał nagrywać? A teraz przejdziemy się po moim forcie. Albo wiecie co, przejdziemy się jeszcze do jednego fortu. I właśnie w tamtym forcie zbierzemy jeszcze niektóre rzeczy. <clears throat> Och, tablet. Przepraszam za... Co się dzieje? Przepraszam was za taką dużą nieobecność, ale po prostu już mówiłam, że była strasznie duża przerwa od YouTube'a. Zbierzemy sobie <laughs> fragment Animusa, jedną skrzyneczkę. Dobrze. Cześć, Aniu. Nie chcę z tobą gadać. Gdzie są te skrzynki tak w ogóle? Trochę będę musiał iść. Ale moje forty to ja znam na pamięć, panie. Nie trzeba tutaj się spieszyć, stary. Jest. Jeszcze pójdziemy po fragment Animusa. Gdzie on? Tu.
Okej, a więc pytam was, co chcecie, żebym nagrywał? Do widzenia i cześć.